Unia Tarnów wygrała 3 z ostatnich 4 spotkań i pomaszerowała w górę ligowej tabeli. Chrobry Głogów jest w tej części praktycznie od początku sezonu i nie zmieniła tego porażka w ostatnim meczu na własnym parkiecie z Górnikiem Zabrze. Ostatnio w głogowsko-tarnowskich potyczkach górą był zespół z Dolnego Śląska. Wspólnie przekonamy się, jak będzie tym razem. Albert Sanek, Paweł Podsiadło, Podsiadło do Smolikowa, Smolikow dogranie do Kucharzyka, Kucharzyk i otwiera. Trzecia minuta, 1-0 dla Unii. No i tym razem świetny rzut. No i spróbują Tarnowianie zagrać tą przewagę na dwa koła. No właśnie, dobre dogranie do Kucharzyka, ale świetnie w bramce Rafał Stachera, brawo. A teraz oni właśnie do koła dograli. Smolikow, Smolikow do Podsiadły, Podsiadło! Fantastyczna indywidualna akcja. Smolikow zablokowany jednak ten rzut. No i pachnie to szóstym golem dla Głogowian, ależ interwencja Wysockiego. A tymczasem Paweł Paterek w dynamicznej akcji. Grają Tarnowianie, aczkolwiek już pokazują sędziny grę pasywną. Ależ teraz rzut Smolikowa. Postraszył Zieniewicz rzutem, odegrał do koła, no i dziewiąta bramka. No ale teraz odpowiedź fantastyczna. Albert Sanek do Podsiadły, Podsiadło, Podsiadło, Podsiadło i kolejna bramka. Teraz oczywiście Tarnowianie w trudniejszej sytuacji. I znowu Wysocki blisko udanej interwencji. W przewadze, ale zaraz Przemysław Mrozowicz dołączy do kolegów, jeśli zdąży. Bardzo dobre rozegranie tej akcji, no i 16. gol dla gości. Jeszcze Tarnowianie będą mieli kilka sekund na rzut. Chyba nie zdążył już Sanek. Sanek nie rzuca gola, no więc 16-14 dla Głogowian to jest wynik pierwszej połowy tego meczu. Parawinczak próbował tam znaleźć sobie miejsce w strefie drużyny z Głogowa. To się nie udało. No, kibice domagają się faulu. No a teraz w drugie tempo. Świetne dogranie do koła, do wspomnianego przed chwilką Skiby. I bramka, 19. No więc odskakują znowu Głogowianie. No i Chrobry. Gra pasywna, sygnalizowana, piłka w bramce tarnowskiej. Świetny rzut.
Parowińczak dobrze teraz znalazł Buszkowa. Buszkow trafia. Wojciech Styrcz na parkiecie, na lewym skrzydle drużyny z Głogowa. Ależ teraz fantastyczny rzut. Jeszcze raz Parowińczak do Sikory. I Sikora efektownie. No i znowu gol w krótki róg. A goście jeszcze przez kilka sekund bez bramkarza, ale zaraz Stachera również wróci między słupki. I będą siły wyrównane. Tarnowianie przegrali wszystkie mecze z Chrobrym. No to taka dla nich niewygodna drużyna. No teraz kolejne podanie do skrzydła i świetna, efektowna. No bądźmy szczerzy, to jest praktycznie po meczu. No za chwileczkę szczypiorniści Chrobrego zbiorą zasłużone gratulacje za zwycięstwo w tym meczu, ale walczą gospodarze dorzucić gola, tak żeby sobie poprawić troszkę samopoczucie. No proszę, Stachera kolejny raz broni. Jeszcze kilka sekund, jeszcze pewnie zdołają oddać rzut goście. Dadej, Dadej spróbuje do skrzydła, no już Buszkow nie broni. No i to jest właśnie cała puenta meczu. W ostatniej sekundzie meczu ustalony wynik tego spotkania. Jędrzej Zieniewicz, wielkie brawa dla tego zawodnika. Świetny mecz, bardzo dobry mecz też Pawła Podsiadły. Zasłużone 3 punkty na parkiecie Areny Jaskółka w Tarnowie. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam na kolejne transmisje na antenie Emocji TV. Do usłyszenia, do zobaczenia. Dobranoc.